Na Placu Wałowym fajnie się rozłożyli ci, wiesz, pisarze dziecięcych książek. Tak przyjemnie wygląda, ale słońce.
A byłeś już tam?
Byłem, no.
Ja nie zdążyłam.
Proszę Państwa, witam w momencie historycznym. Jest to moment narodzin Obywatelskiego Centrum Sztuki i Edukacji Elbląska 66, jako że przy ulicy Elbląskiej 66 w Gdańsku jesteśmy. Została już uruchomiona w tym centrum pierwsza pracownia, pracownia sztuki odlewniczej, prowadzona, stworzona przez Rika Batena oraz Adrianę Sitkiewicz tego centrum, z podkreśleniem słowa obywatelski, polega na tym, że artyści, młodzi, starsi, są tutaj zapraszani, żeby tu mogli realizować swoją sztukę. Wielu z nich nie ma możliwości, nie ma pracowni, a jeśli ma pracownię, to są to pracownie, które nie umożliwiają realizacji większych projektów. Tutaj takie działania mają być możliwe. Artyści tu zgromadzeni mają mieć, nazwijmy to, smykałkę prospołeczną, mają realizować wiele działań w przestrzeni publicznej miasta Gdańska, ale nie tylko miasta Gdańska, co chcę szczególnie podkreślić. Bardzo ważny będzie element edukacyjny. Będziemy starali się wejść do szkół. Będziemy namawiali dyrektorów społeczności szkolne, żeby nas do siebie zapraszali i tam będziemy różne działania artystyczne, kulturalne realizowali, starali się zainteresować młodzież sztuką, kulturą i aktywnym w tej sztuce i kulturze uczestnictwem. Fundacja Stworzy jest bardzo dzisiaj szczęśliwa, dlatego że przy narodzinach centrum, czy w narodzinach centrum uczestniczy ogromne grono fantastycznych ludzi. Są tu profesorowie z Gdańskiej Akademii Sztuk Pięknych pod wodzą pana profesora Jana Szczypki, ale są również profesorowie z Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych, z Wrocławskiej Akademii Sztuk Pięknych. Są artyści rzeźbiarze, którzy przez cały wrzesień uczestniczą w plenerze rzeźby z kamienia kaszubskiego we Wdzydzach Kiszewskich, a dzisiaj zaszczycili nas swoją obecnością. Są tutaj artyści doświadczeni, Ewa Bejer-Formela, Bogdan Markowski, pan Maleszewski z Warszawy, ale są również artyści młodzi, Mariusz Otta, Lucyna Kujawa, Adaś Dziejowski.
Jest profesorka Gdańskiej Akademii Sztuk Pięknych, pani Ewa Bęborucka. Są tu, naprawdę jest grono fantastyczne. Inauguracja działania Centrum zacznie się koncertem na skrzypce i akordeon w wykonaniu gdańskich fantastycznych muzyków, pani Małgorzaty Siewert i pana Radosława Kruszyny. Także naprawdę towarzystwo jest wyborowe. Cieszymy się, że pani Anna Czekanowicz, najważniejsza osoba od kultury sztuki, jest również z nami.
Świetnej minuty trwania czasu. Proponuję członkowie skomponowanie. Poprzez ostatnia zgoda, 100 minut proponuję właśnie odpowiedzi. Całą noc. Musicalu My Fair Lady. Potrzebujemy jeszcze 15 sekund na przymocowanie.
Srebrny, urody prześlicznej, szczęśliwego, nie właśnie tego zgubionego, prosimy o zgłoszenie się. Szczęśliwy, no bo się znalazło. Więc dlatego to zgubiła, mimo to szczęśliwy. Nikt nie chce? Mamy do pieca wrzucić ten, słuchajcie, z żeliwem? No dobra, może kiedyś się znajdzie, jak nie, to powiesimy gdzieś, może jutro przyjdzie, może za miesiąc. Zobaczymy. Kochani, zaczynamy rozpalać grille, także jeszcze nie idźcie do domu, no bo będzie jeszcze poza wytopem, który jest kluczowym tutaj jakby zjawiskiem, to jeszcze będzie poczęstunek.
Nie.